Witamy w sklepie GoSpy.pl. Przedstawiamy Państwu najmniejszy na rynku pendrive szpiegowski z kamerą VIP-1280. To miniaturowe urządzenie umożliwiające rejestrację wideo w znakomitej rozdzielczości wraz z dźwiękiem. Oprócz miniaturowych rozmiarów, kamerę VIP-1280 wyróżnia możliwość nagrywania pod stałym zasilaniem z gniazda USB. To unikalna funkcja, której nie oferuje większość dostępnych na rynku kamer szpiegowskich. Dzięki jej nie trzeba martwić się o rozładowanie akumulatora w najmniej odpowiedniej chwili. Wideo jest zapisywane na karcie pamięci microSD o pojemności od 4 do 32 GB. Obsługa urządzenia jest niezwykle prosta. W zestawie znajduje się instrukcja obsługi w języku polskim. Prezentujemy rzeczywiste nagranie wykonane kamerą VIP-1280.
Prezentujemy obraz i dźwięk rejestrowane za pomocą urządzenia pendrive Keychain.
Dyskretny i niezawodny pendrive VIP-1280 pozwoli na zarejestrowanie ważnej rozmowy w pracy, negocjacji biznesowych lub spotkania. Dostępny w naszej ofercie na www.gospy.pl.